W ubiegły piątek, czyli siedemnastego grudnia, prezes Urzędu Regulacji Energetyki ogłosił nowe taryfy na, dla ceny prądu, dla gospodarstw domowych i dla dystrybucji. Oczywiście również na gaz, ale no to ja skupię się na razie na, na swojej branży. I to raczej jest tak, że my wiemy, ile to będzie kosztować. I, i, i to prawda, ten wzrost, wzrost taryfy wynika z tego, bo jest trzydzieści siedem procent, przypomnę, wzrostu ceny prądu i około dziesięć procent, jeśli chodzi o koszty dystrybucji. Natomiast my składając, składając wnioski taryfowe, mogę to powiedzieć absolutnie patrząc prosto w oczy, złożyliśmy je bardzo odpowiedzialnie, bo założyliśmy minimalną marżę. Minimalną. To więc skąd te wzrosty? Wzrosty są z tego, że my, żeby zaspokoić potrzeby naszych klientów, żeby im tę energię dostarczyć, musimy ją zakupić. Kupujemy ją z giełdy. Na giełdzie energia, tak jak powiedziałem, w, w, produkowana jest w siedemdziesięciu procentach z węgla. No i to, co się stało, na, jeśli chodzi o notowania uprawnień do emisji C O dwa, spowodowało drastyczne, drastyczny wzrost cen energii. Dzisiaj cena uprawnień C O dwa stanowi prawie sześćdziesiąt procent ceny całej energii. Wyobraźmy sobie taką sytuację, bo to łatwo policzyć. Standardowy blok, emisyjność około osiemset pięćdziesiąt, no średnio osiemset, osiemset, bo na przykład w Kozienicach mamy blok z mniejszą emisyjnością, blok jedenasty, najsprawniejszy w Polsce, ale tak około osiemset kilogramów na megawattogodzinę, czyli zero przecinek osiem razy dziewięćdziesiąt euro razy cztery sześćdziesiąt po dzisiejszym chyba kursie, to jest trzysta parędziesiąt złotych dodatkowego kosztu związanego z polityką klimatyczną Unii Europejskiej, dodatkowego kosztu. Te, ten koszt dodatkowy dzisiaj jest większy niż jeszcze paręnaście miesięcy temu cena energii w ogóle za megawattogodzinę. To są jakby nasze, my podchodzimy do tego bardzo odpowiedzialnie, staramy się tą marżę jak obniżać po to, żeby nie, nie wywoływać absolutnie jakiejś paniki na rynku. Natomiast no, przede wszystkim jest to związane z polityką klimatyczną Unii Europejskiej, z cenami C O dwa. Natomiast mogę uspokoić Państwa, bo polityka osłonowa rządu i, i ta decyzja o obniżeniu V A T u na prąd z dwudziestu trzech do najniższego dopuszczalnego poziomu, czyli do pięciu procent oraz obniżka akcyzy powoduje, że takie standardowe, zwykłe gospodarstwo domowe, <clears throat> które zużywa około poniżej dwóch megawattogodzin rocznie, czyli tam około tysiąc osiemset, tak dokładnie w, w średnio w, w, w kilowatogodzin rocznie, to jest przez pierwsze trzy miesiące wzrost o około sześć, sześć, siedem złotych, w kolejnych, w kolejnych około dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch złotych więcej.
Mówi o tym dzisiaj głośno polski rząd, że system E T S, handlu emisjami, wymaga reformy. My się z tym absolutnie zgadzamy i też oczekujemy i liczymy na to, że, że ten głos znajdzie zrozumienie i zostanie wysłuchany na, na, na arenie międzynarodowej, na, w Unii Europejskiej. Ponieważ koszt C O dwa, dzisiaj uwolnienie energii mogłoby spowodować dopasowanie się do szalejących cen C O dwa, czyli jeszcze większe wzrosty, być może jeszcze większe wzrosty cen energii. Natomiast ja uważam, że do, czy uprawnienia do emisji C O dwa stały się, nie wiem, papierem spekulacyjnym, no, do, a nawet może pewnym narzędziem inwestycyjnym. Ktoś to kupuje, wie, że rośnie. Kupują to również podmioty niezwiązane z wytwarzaniem energii. Więc to powoduje, ja myślę, że to wymaga przede wszystkim pewnej reformy i w ogóle jest to sprzeczne z pierwotnym założeniem stworzenia opłaty za, za emisję C O dwa. To miało nas motywować do przyspieszania, do bardziej efektywnej transformacji energetycznej w stronę obniżania emisyjności. Natomiast paraliżuje spółki energetyczne i budzi ogromny strach nie tylko w Polsce, również w całej Europie. No, w Polsce na szczęście ten prąd mamy jeszcze no, wysoki, ale, ale najniższy. Natomiast sytuacja w innych krajach jest mimo wszystko dużo, dużo gorsza. Poza tym w Polsce jednak te działania przynoszą skutek, no, ale to wymaga, jak widzimy, interwencji, interwencji polskiego rządu. Spółki energetyczne będą miały dużo większe obroty, dużo większe przychody, natomiast y, niestety niższą marżowość. Ja tak jak mówiłem, y, nasze podejście do taryfy było bardzo, było bardzo odpowiedzialne. Natomiast wzrost, tempo wzrostu cen energii na rynkach hurtowych jest znacznie niższe niż tempo wzrostu opłaty, która towarzyszy produkcji energii. W naszym przypadku, w przypadku Enei, która jest drugim producentem prądu w Polsce, ma to ogromne, ogromne znaczenie. Faktycznie w wynikach, w, w przychodach, w obrocie to wszystko jest widać, mamy, to, to jest, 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 przychody są większe, rekordowe. Ale, w, w, ale niestety pojawia się tam coraz większa, coraz większa przestrzeń dla opłaty, która, od której no nie możemy w żaden sposób odejść i, i dlatego uważamy, że ona wymaga absolutnej reformy, ponieważ to jest bardzo zły kierunek.